Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterra na moim kanale. Moi drodzy, obiecałem wam, że powrzucamy najnowsze, oczywiście, talie, deki, jakie tylko mogą być i następnie wrócimy też do ścieżki bohaterów, także żeby ci gracze P V E, e, dobrze chyba <laughs> powiedziałem, e, nie czuli się pokrzywdzeni. Także moi drodzy, jest też nowy tydzień, nowe wyzwania, wiadomo. Także moi drodzy, zobaczmy, co też Riot Games nam przygotował na ten tydzień. Przypominam, kontynuujemy naszą nową przygodę, wbijamy poziom Garenem. Garen jest nowy, kto nie widział ostatniego materiału, zapraszam bardzo serdecznie. Moi drodzy, przede wszystkim trzeba zobaczyć książeczkę. Mówiliście ogólnie, że warto już leczyć na dwójki, bo to jest tak silny deck, że on po prostu sobie da radę na dwójki. A tu widzę idealny, słuchajcie, cienisty portal, żeby zagrać na naszego Nasusa. Nie wiem, czy pamiętacie, także dzisiaj będzie gwiezdny portal z pewnością. Zobaczmy, co ta Poppy ma do zaoferowania. Wszystkie epickie karty kosztują o dwa mniej. Fiu, fiu. No brzmi to, brzmi to dobrze. Także już wiemy, że będziemy szukać epickich kart. Moi drodzy, Bilgewater Today. Zobaczymy. W ogóle nie wiem, jeżeli oglądacie Zrujnowanego Króla, możecie mi wierzyć, że tam takie powiedzmy windy naprawdę są. Także zachęcam was, bo to bardzo podobnie wygląda. E, wybierzmy sobie mocno start. Wybieję, wymieńmy, bo nic ciekawego tu nie widzę. A to jest całkiem okej. A to podoba mi się, to jest zawsze trzy trzy dla najsłabszego sojusznika. Gdy przeciwnik atakuje, przyznaje jego jednostkom o koszcie jeden. Wow. Mocne. Naprawdę mocne. Tutaj trzeba będzie wchodzić, e, wchodzić w dobre wymiany. No i trzeba przy, przede wszystkim przypomnieć sobie i zachęcam was, kiedy gracie na ścieżce bohaterów, żeby sobie przypominać, co robią nasze karty. Okej, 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 okej. Uderzenie, spoko. Bardzo fajna dwójka. Podoba mi się ten też Garen. Hmm, to jest okej. Oczywiście e, muzyka z Bilgewater. trzy trzy. Mamy combo w następnej rundzie, dlatego tak gram. Nie wiem, czy to widzicie. Wow. No to był dobry pomysł, nie?
Często goszczę na tablicy z listami gończymi.
No wydaje mi się, że to był dobry pomysł. I tak nie miałem gdzie zagrać. Spodziewałem się, że ta karta będzie mieć więcej punktów. Nie miała więcej punktów, więc dlatego tak to wypadło. Nie dziwacznie i pokracznie.
Gramy według zasad Bilgewater czy Slam?
Zobaczymy, czy jeszcze kolega coś tutaj dogra i widzowie, no jest, jest masakracja tak zwana, jest masakracja.
Nie ma to jak zapach potu i krwi.
Tutaj dlatego, że mamy wytrzymałość, chociaż tutaj też można było jak najbardziej zagrać, ale po prostu ja tutaj się niczego nie obawiam, no. Prawdę mówiąc, zobaczcie, no jesteśmy tak ustawieni, że tutaj, na tym poziomie, na tych początkowych trybach, walkach, no my nie mamy się czego tutaj obawiać. Ale widzę, że warto tutaj faktycznie przepauzować sobie potencjalnie jedną rundę, żeby w następnej dostać trzy trzy na najsłabszego sojusznika.
Niech kieruje mną honor.
Swoją drogą, takiej mocy jeszcze na moim kanale raczej nie widzieliście. Wyzwanie, wyzwanie, wyzwanie. No nie jest tutaj co, coś, co, co, co jest potężne, ale no... Jest jak jest, jak to mówią, nie? Gramy ogólnie Garenem. Pojedynek. Wymieńmy. O, o. To już wygląda lepiej. Taka LeBlanc dla Garena. Krwawy interes. Vayne tutaj nie ma w ogóle wyposażenia. No a Nocturne wiadomo nie mamy jak uruchomić. Zobaczmy, czy uda nam się pograć tutaj z LeBlanc. Wiecie nie od dzisiaj, że uwielbiam oczywiście tutaj tego buffa dla bohaterów. Uważam, że bohaterowie akurat no, na tym trybie są bardzo mocni, zwłaszcza z dobrymi przedmiotami. Ręka mi się absolutnie tutaj nie podoba. Wolałbym znaleźć coś takiego tańszego. Oczywiście Garena mógłbym zostawić, ale tak jak wspominałem, szukam czegoś tańszego. Z tego co wiem, ta karta powinna być tańsza. Ta karta nie jest epicka. Byłem przekonany, że ta karta jest epicka, tak.
Nie ma to jak zapach potu i krwi.
E, tutaj wchodzimy w taką wymianę, jak widzicie, idealną, dlatego że ta karta przeżyje, ma buffa i jeszcze więcej buffa, także wszystko gra.
Pożegnaj się!
Nie powinien atakować. Jeszcze więcej buffa. Szkoda, że tego buffa tracimy, o matko, to byłoby przepotężne, prawda? Zagramy sobie w ten sposób, chociaż open tutaj był jak najbardziej wskazany.
Osłaniam!
Uuu, kolego. Wow, ale nic, nic do powiedzenia mam. W ogóle bardzo fajna karta. Bardzo fajna karta. Aż po prawdzie mówiąc, żałuję, że jej nie ma na... Na czym jej nie ma? Na trybie P V P. Bardzo fajna karta, naprawdę.
Mocna, podobna do jej karty jeden trzy, ale ta była z Bilgewater.
Strzeż się tego, co czai się w mroku.
No kolega tutaj no kompletnie nie ma nic do powiedzenia jeszcze. Słuchajcie, można byłoby tak naprawdę grać na obrończyni cały czas. I to by rozwiązało wszelkie problemy. Nie, nie, nie czuję tutaj potrzeby nawet y, cokolwiek dorzucać, bo my to wygrywamy, nawet jeżeli ma jakiś harpun, który zabiłby nam kartę, no jest jeszcze druga. Zobaczcie, jak to pięknie było wywa- wywapowane wszystko, także aż, aż nieprawdopodobnie łatwo dzisiaj idzie, także jestem w szoku. Spodziewałem się, że na tej, na tym e, tygodniowym wyzwaniu no będzie, będzie lepiej przeciwnik sobie radził. Świetna karta, zobaczcie, świetna, żeby nas tu uruchomić. Jak obiecałem, idę po item. No faktycznie dodali nowy przedmiot. I ten przedmiot, szczerze mówiąc, bardzo mi się podoba. Dobrze, tutaj pójdziemy oczywiście po, po, po monety, po pieniądze. No i słuchajcie, to będzie prawdopodobnie to będzie prawdopodobnie pierwsza plansza, na której ja nie dam rady tutaj ładnie poklikać, bo on będzie przywoływać sobie e, prochowe małpki. Co za tym idzie, ja nie jestem w stanie skontrować ich obrażeń w żaden sposób. Będę mógł się pozbyć tej karty, a to jest dosyć istotne, żeby nie było dodatkowych.
Najlepsze kłamstwo.
Jeszcze zuchwałość tutaj działa. Pięknie, doprawdy.
Mój ruch.
Zuchwałość jest tutaj na wagę złota, matko jedyna. LeBlanc pod zuchwałość to jest cudowny pomysł. W trzeciej rundzie ona jest nawet na P V P w stanie coś, cokolwiek zrobić.
Zagrajmy!
Ale kolega ma pecha. Naprawdę. Ja dorzucam cierń, róży, awans już, bo reputacja, holibencja tak zwana.
Czarna róża znów zakwita!
Bardzo lubię w ogóle animację LeBlanc. Jedna z fajniejszych moim zdaniem.
Im ładniejsza róża, tym ostrzejsze kolce.
To słuchajcie, no przepotęga tutaj, no zobaczcie, no jestem ciekaw, czy przeciwnik coś tutaj e, jeszcze spróbuje nam...
To wszystko
No słuchajcie, matko jedyna, no knockout. Knockout, piękny knockout, piękne, słuchajcie, obrażenia. Nie spodziewałem się, że LeBlanc będzie tutaj tak dobrze działać.
Kolejna róża do ogrodu.
I przede wszystkim ta moc doskonale z nią, z nią współgra, po prostu. Dobrze, co teraz? Chyba, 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 chyba. Ta jest karta wolna, a ta karta jest bardzo fajna. Do reputacji. Weźmy. Oczywiście uleczmy. Uleczmy. Zagrajmy pod... No tutaj trochę bomb będzie, ale czy te bomby są dla nas zagrożeniem?
Biorę tę sprawę.
Nie wydaje mi się, z jednej prostej przyczyny, moi drodzy. No my będziemy mieć bardzo dużo punktów zdrowia. Te karty oczywiście tutaj nie są zbyt użyteczne.
Ta karta i ta karta jak najbardziej są już ok. Całe szczęście, że mamy dwa punkciki, a nie jeden. A zaryzykujmy, zaryzykujmy.
Gdzie mój topór?
Zaryzykujmy tutaj nawet jakiegoś mistika. Teraz zagrajmy umiejętnie, bo wokół uderzenia.
Jadę! Tropię przestępców!
Ile ta karta kosztowała go? A no właśnie. Nice try, nice try, naprawdę.
Na pozycji.
Ale zobaczcie, co tu się dzieje. Piękna animacja z tej piąchy. Jestem wielkim fanem, naprawdę, bo no ta Runeterra to jest naprawdę momentami niezła karcianka. Swoją drogą, nie chcę zapeszyć, ale dzisiaj nie miałem ani jednego problemu technicznego.
O, co my tu mamy?
Także jestem pod wrażeniem. No słuchajcie, ten buff jest tutaj z pojedynkiem bezlitosny dla, dla mojego przeciwnika. Aczkolwiek nie będę tutaj mówił hop siup, bo moja karta jeszcze może zginąć, bo już mamy, słuchajcie, pięć bomb błyskowych i zobaczmy. A nie mówiłem.
Pora na występ.
Czy to jest koniec gry?
Tym razem pójdzie mi lepiej.
Słuchajcie, no ta zuchwałość. Aż jestem w szoku, nie? Jestem w szoku, że ta karta tutaj istnieje.
Mój szept zamienia prawdę w kłamstwo.
E, może nie karta, tylko to jest chyba przedmiot, prawda? Tak, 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 ta rękawica jest przedmiotem. No powiem wam, że ta ścieżka bohaterów na, przes- na przestrzeni ostatnich miesięcy bardzo dużo zyskała, prawda?
To było nieuniknione.
Nie mogę powiedzieć złego słowa. Bo gra mi się naprawdę na nie przyjemnie. Może to dla was jest takie, wiecie, a idzie zbyt łatwo, a gdzie jest wyzwanie, ale ja na to patrzę troszeczkę z innej perspektywy. E, frajdy, nie? Że wyłączacie sobie P V P, wygrywacie, fajne moce macie, kombosy, których nie zobaczycie w innym miejscu. Ja jestem w ogóle mega zadowolony. Bardzo dobra karcioszka dla nas. E, tutaj jest wykrzyknik. Jaki to jest wykrzyknik? Dostawca cytrusów. A poproszę, poproszę, poproszę tego dostawcę. Jestem ciekaw, co on ma tutaj do zaoferowania. Myślę, że bez problemu poradzimy sobie, zwłaszcza że mamy dwie jeszcze niebies-, niebieskie. Wow, pierwszy raz w ogóle uczeń nam z lodu Laurent wypadł. I oczywiście my tutaj raczej podwytrzymałość, żeby zrobić fajniejsze combo w następnej rundzie, aczkolwiek LeBlanc jest jeszcze ciekawsza.
Nie znoszę się malować.
Ta karta była za zero? Aha, bo ona jest epicka. No zobaczcie, jaka pomyłka z mojej strony. Ja, ja nie zwróciłem uwagi, że, że ta karta jest za zero. Także przyjmuję to na klatę, bo przyznam wam się szczerze, ja tego po prostu nie zauważyłem.
Kto nie zna nazwiska Laurent?
Wydaje mi się, że spokojnie można tutaj dograć dwójkę i dwójkę. To jest, moi drodzy, pierwsza karta.
Moja tarcza należy do ciebie!
I moi drodzy, no bezpiecznym wyborem chyba jest ta karta.
To ma być wa... Nie będę walczył uczciwie.
Gdyby nie to zagranie, moi drodzy, wiecie, że to byłby już koniec, koniec tej, tej gry?
Mój szept zamienia prawdę w kłamstwo.
Wow, dzisiaj jest turbo, więc będę mieć dla was jeszcze jakąś inną ścieżkę. Taką słabiutką, wiecie, żeby to szybko nagrać, żeby wam pokazać, może trafi nam się coś innego. Dwa punkciki zdrowia, słuchajcie, no agro, ale nie agro, prawda?
Miej się na baczności, jasne?
Niezłe. Ale zmarnowałeś wszystko w poprzedniej rundzie. Dajmy tutaj, bo chcę, żeby każda z moich kart miała dużo punktów, chociaż akurat myślę, że ta karta powinna być tam.
Siła w gracji, piękno w ostrzu.
W ogóle ta karta byłaby bardzo dobra, gdyby ona kosztowała trzy i robiła to samo, tylko miała statystyki dwa dwa. Wydaje mi się, żeby wtedy ludzie chętnie zaczęli nią grać.
Panie Ripo... Aha!
Ale w takim wypadku wątpię. No tutaj aż się pozbędzie mojej jednej, powiedzmy, karty, ale ja na to też mam odpowiedź. Ale on też ma odpowiedź, także niestety i tak stracimy karty. Oczywiście my tu wygrywaliśmy, ale chciałem sprawdzić, moi drodzy, czy damy radę jeszcze tutaj coś zrobić. Słuchajcie, pięknie, pięknie wzmacnia się ten stół. Aż żal, aż żal, że nie mamy jakiegoś, nie wiem, może barda, prawda?
O krok bliżej.
Barda, czy coś tam jeszcze mogłoby być pod takie, wiecie, wzmacnianie. Dzwonki by tutaj byłyby jeszcze potężniejszym dopalaczem. Eee, jeden jeden, Furia, jestem smokiem. No słuchajcie, patrząc na to, że mamy buffy, ta karta może nie być taka zła. Eee, prezent. Ale to wszystko jest drogie. Dobrze, niech będzie ta lokacja, która może nam się przydać. Kup moc. O kurde. Ja w ogóle swoją drogą miałem tysiąc złota. Miałem tysiąc złota, moi drodzy. Kupmy sobie dwie. Przepraszam, a co tam było? Można jedną sztukę, żeby mieć więcej kart. I teraz tak, to jest kopacz, a to jest sklep. Wydaje mi się, że sklep, bo ja nie mam, nie mam pojęcia, co to daje. Także, moi drodzy, pójdziemy raczej w górę. I moi drodzy, no turbo, turbo tempo dzisiaj, naprawdę nie spodziewałem się, że ten Garen jest aż tak mocny. Wiem, mówiliście wielokrotnie, dziękuję wam za te wszystkie w ogóle rady. Jestem ciesz- cieszę się, że po prostu śledzicie. Śledzicie te moje rozgrywki, bo e, dzięki wam, nie powiem, e, jest, jest lepiej, lepiej się to nagrywa. Wow. Swoją drogą...
Okej, bo zgłupiałem. Zgłupiałem po prostu, bo tak patrzę, dlaczego ja mam dwa razy pojedynek.
Daj mi sekundkę. Waleczny i przystojny, nieprawdaż?
I, i powiem wam szczerze, że nie potrafiłem sobie odpowiedzieć na to pytanie. I tak naprawdę aż myślałem, że się przez chwilę, że się gra zepsuła. Naprawdę tak pomyślałem. Mam pytanie. W którym momencie znika mój buff e, tokena ataku?
Tym razem pójdzie mi lepiej.
W taki sposób. Pięknie.
Siła w gracji, piękno w
Chyba sami przyznacie, że to jest przesadzone, nie? Jeżeli jeszcze nie wychwyciliście tego, to byłby jeszcze jeden token ataku.
Na pozycji.
No właśnie widać go. Wow, powiem wam, powiem wam tak. Szaleństwo. Naprawdę. To jest kombos, który jest niesamowity. To bierz jednostkę. Okej, może być. Chociaż ta karta akurat nam chyba nie jest specjalnie potrzebna. Może być. Jeszcze więcej kart. Z tego co widziałem, no nie, nie oszukujmy się, no nie ma tutaj fajnych karcioszek, no. Możemy tylko buffa sobie dać, żeby potencjalnie sobie tworzyć karty. O, nawet nie wiedziałem, że tak da się zrobić. Wycięcie? A czy mogę coś wyciąć? Ty jesteś bezużyteczny, wytnijmy cię.
Co?
I pytanie, czy widzowie, czy dam radę wygrać tę ścieżkę na maksymalnych punktach zdrowia?
Chcesz mnie?
Zostawię sobie na wszelki wypadek jedną trójkę. Pięknie, doprawdy pięknie. Chcę zagrać pod buffa.
Daj mi sekundkę.
Znalezione, podzielone!
Tego nie chcę zagrywać. Ale zrobimy tak, zrobimy tak. Eee, dlaczego? Bo buff.
Bohaterze?
No proszę.
Dobra, na pozycji.
Bardzo ciekawa, bardzo ciekawa, słuchajcie, moc eee, nam się trafiła, ale pod kartę. Nie wiem, czy to można mocą nazwać. Ale dziewięć siedem bez możliwości blokowania. Ciekawe, doprawdy.
Szyszki można zbierać na wiele sposobów. Pokażę ci.
Wow!
Wow!
Błogosławieństwo to życie, a gniew to śmierć.
Wow! I to kosztuje trzy, moi drodzy. Matko jedyna, zobaczcie.
Słoneczny dysk powstał, a wraz z nim Shurima.
Czwarta runda, by the way. Ups, nie to. Cały czas nabijam reputację, by the way. O, niepotrzebnie rzuciłem jedynkę. Niepotrzebnie rzuciłem jedynkę, ale moi drodzy, to, to nie ma najmniejszego znaczenia, bo i tak wygrywamy, słuchajcie. Ale pierwszy raz, moi drodzy, no nie było chyba takiego jeszcze Oro. Nie, nie było, tu wszystko współgrało ze sobą idealnie, moi drodzy. Ale że to było takie szybciutkie, króciutkie, to ja zapraszam was na jeszcze jedną ścieżkę, tak jak mówiłem, malutką, skromniutką. Zobaczymy, czy pobijemy ten rekord. Moi drodzy, także lecimy z kolejną. Moi drodzy, zobaczmy, czy uda nam się pobić eskę na Nasusie. Jestem bardzo ciekaw. Potraktujmy to jako dzisiaj taki test, jeżeli chodzi o eskę, moi drodzy. Robimy turbo dzisiaj, turbo szybko e, zagranie. Turbo szybkie zagranie, zobaczmy, czy pobijemy, czy pobijemy tutaj Nasusa. No bardzo mnie to ciekawi, mamy akurat moc, co prawda pod bohatera, mamy na razie tylko jednego bohatera, także moi drodzy, turbo granie. Turbo granie, zobaczmy, czy wyprzedzimy potężnego Nasusa, który swoją drogą był przez was e, mianowany jednym z najsilniejszych bohaterów tutaj. Ja oczywiście już gram tutaj, bo chcę jak najwięcej obrażeń robić.
Osłaniam! Niech kieruje mną honor.
Swoją drogą ta karta, jestem święcie przekonany, że kiedyś miała inne statystyki. Potraktujcie to jako ciekawostkę. Fajnie, że się udało uderzyć. Już prawie chciałem powiedzieć, że buffa nam brakuje, a przecież to nie ten, to nie ta moc.
Przyda się każda pomoc.
Okej, wyrzucił złą kartę.
Kto nie zna nazwiska Laurent?
On pewnie nie zaatakuje. Uuu, całe szczęście popełnił błąd.
Długo to nie potrwa.
Ale jak tutaj ugrać ten temat? Mamy sześć punktów, ta, ta, to zaklęcie już nie daje nam dwa dwa, tak jak kiedyś. Tylko niestety mniej. Ale może się uda zrobić kombo z dwójką, chyba że on dorzuci dwóch kolegów. Zobaczymy. Może być jeszcze szansa dla niego. Czy to jest koniec? Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść.
Moja stal należy do ciebie.
Możemy iść dalej, dokładnie. Moi drodzy. Ciśniemy dalej. Nie, nie przestańcie animacje mi pokazywać. Przestańcie mnie filmikami tutaj prześladować. Ja tutaj jestem, żeby zrobić rekord. Moi drodzy, ale są rzeczy, których przyspieszyć nie mogę. Wyzwanie? Czemu by nie? Dodatkowy buff? Pewnie. Bohater. Co pasuje do Garena? Zastanówmy się. Nie, nie pasuje. Troszeczkę pasuje nam tutaj yy, tamta karcioszka. O, bardzo ładnie. Wydaje mi się, że warto. Yy, tutaj szybciutko. Heal, oczywiście idziemy pod przedmioty. Prawdopodobnie stracimy hapeki. Ajajaj, karamba tak zwana, a nie mamy kradzieży życia.
A może nam szczęście dopisze, akurat zobaczymy. Nie wiem jaki... O, jest tutaj ten item. Jest maszyną, okej. To wszystko wyjaśnia. Moi drodzy, chyba eski nie będzie.
Ochraniam cię!
Z jednej prostej przyczyny.
Niech kieruje mną honor.
Nasz przeciwnik załatwi nas grzybami, ale kto wie, jeżeli szybko tutaj zwyciężę, to może się uda. Może się uda, zobaczymy. Muszę blokować dwa grzyby.
Właśnie po to ćwiczyłam przez całe życie! Nie ustępować!
Na ile kart? Na dwadzieścia. Ajajaj, karamba. Karamba tak zwana, ale tutaj jest już zwiadowca. Tu pojawi się kolejna karta. No jesteśmy... Zobaczmy. No tutaj choćbym nie wiem, jak bardzo ładnie chciał to zagrać, nie mogę tego ładnie zagrać.
Dobra, rozprawmy się z nimi.
Pięknie.
Niech będzie.
Nie uda się niestety wygrać teraz.
Moja stal należy do ciebie.
I niestety trzeba poświęcić jedną kartę. Trzy punkty, moi drodzy. Niestety nie udało się wygrać w tej rundzie. A grzybki lecą, niestety. Ale kto wie, może znajdę coś w sklepie, może znajdę jakąś kartę pod kradzież życia. Może szczęście jednak nam dopisze, zobaczymy.
Nic nie stanie na drodze do mojego celu.
Jasny gwint to szefowa. Lepiej bierz nogi za pas.
O kurczę.
Nie zbliżaj się.
O kurczę, no nie ma opcji. Teraz już grzybek będzie na sto procent. No słuchajcie, nie, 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 no niemożliwe. Teraz to już jest grzybek jeden minimum. Jeden minimum. Nie wierzę, że będzie aż takie szczęście z naszej strony. Nie wierzę. O matko, widzowie, jednak jest.
Niech kieruje mną honor.
Słuchajcie, udało się bez obrażeń, ale jak z tempem, trudno powiedzieć. Próbujemy dalej.
Jesteśmy bezpieczni. Na razie.
Aż, aż czuję, aż czuję, moi drodzy, że zbyt wolno przemijają te animacje. Moi drodzy, wszywaj losowego bohatera, może jakiś Teemo, może cokolwiek, zobaczymy. E, wtasuj. O, pewnie, że chcę skarb. I pewnie, że biegniemy dalej. Zaklęcie przeciwnik mają koszt zwiększony o dwa i zadają podwójne obrażenia. Ale to już jest naprawdę coś konkretnego, taka moc, moim zdaniem. Dobra, jest pięknie, się tu zaczyna wszystko. Siła bohaterów już jest. No i zobaczmy, zobaczmy. Jest już bohater. Lepszy, co prawda, myślę od Garena aktualnie, chociaż Garen by dał wtedy podwójnego buffa, taka ciekawostka. Dobra, mamy atak? No nie za bardzo, nie za bardzo, ale zagramy barierę i będzie dobrze. Chociaż to jest jeden punkt. Lepiej będzie tu zagrać potencjalnie pod jeszcze większą liczbą obrażeń.
Strzeżemy tych lasów tak, jak one strzegą nas. W drogę.
Zobaczmy.
Gotowy?
Pięknie. Ale tutaj ta karta urosła. E, no rośnie jak na drożdżach przez ten zwiat.
To był zdecydowanie dobry wybór.
Pamiętajcie, to my popychamy postęp do przodu!
Można to skontrować.
Nadchodzę!
Pięknie. A przeciwnik też będzie mógł to skontrować, kurde bela, w następnej rundzie. Bo może mieć zaklęcie. Trzeba tutaj coś dorzucić. I ja już wiem, co ja dorzucę. Po prostu bohatera.
Demacia potrzebuje bohaterów.
Chyba zapominasz o sobie, szefowo.
Pięknie. No nie do skontrowania.
Zapłacisz za to!
No nie do skontrowania, moi drodzy. Dwa punkty obrażeń. Co teraz zrobić, żebyśmy mogli przywrócić sobie punkty zdrowia?
Jesteśmy bezpieczni.
Wiemy, że powinno być jeszcze leczenie po drodze, ale czy to wystarczy?
Na razie.
Zobaczymy, zobaczymy. Jesteśmy w zasięgu pobić, słuchajcie, no potężnego Nasusa. Jesteśmy już coraz bliżej. Maszyny staje się maszyną? No, może wyzwanie będzie tu lepsze. Może wyzwanie będzie tu lepsze. E, oczywiście, pewnie. No, czemu nie? Mam bardzo dużo złota. Jest faktycznie, słuchajcie, leczenie. E, czy jest tutaj cokolwiek jeszcze? Kup moc. Gdy zagrasz zaklęcie, ulecz jeden. Jeśli to żywioł, ulecz dwa. O proszę, czyli możemy jeszcze przywrócić sobie hapeki. Doskonale. Dobra, mamy maksymalną, maksymalną liczbę punktów zdrowia, ale mój przeciwnik ma grzyby. Oj, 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 a ta ręka nie jest zbyt dobra. Nie jest zbyt dobra, moi drodzy. Dobra, nie mamy idealnej karty na tę rundę. I obawiam się, że Teemo ląduje w pierwszej rundzie. I ja go, moi drodzy, nie mogę zatrzymać. Ja go tutaj zatrzymać nie mogę, ale moje zaklęcie będzie w stanie. Więc to jeszcze nie jest skreślony temat. Wszystko zależy od liczby zaklęć. Trzeba się pozbyć Teamacza, to jest pierwsze zadanie.
Łamać ich ducha i miecze. To ma być...
Ładnie to wygląda.
Nie będę walczył uczciwie.
Pamiętajmy, że mamy zaklęcia. Tutaj musimy wygrać, moi drodzy, z maksymalną e, liczbą punktów zdrowia. Także trzymajcie kciuki. Mamy dwa zaklęcia aktualnie. Mamy przywołanie bohatera jeszcze swoją drogą.
Ruchy dwa, trzy, cztery.
Eee, oczywiście, że na start zagramy w ten sposób. Nie, on musi dopiero zaatakować. Wtedy cała reszta. Tak jest, tak jest.
Czekam na rozkazy!
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, dlatego że on by mógł dorzucić karcioszkę, ale takim, w takim rozrachunku nie będzie w stanie tego zrobić. Jest faktycznie leczenie. Żywiołów tutaj absolutnie przecież nie mamy. cztery cztery, bo wytrzymałość.
Ochrania mnie damacjańska stal!
No i słuchajcie, w następnej rundzie ja tu widzę Queen. Queen, tutaj determinacja, prawda? Dobrze kombinuje? Dobrze kombinuje.
Trzeba zmienić naszą taktykę, moi drodzy.
Co tam jest, mały?
Musimy zagrać tutaj dwa zaklęcia. Trzeba zagrać dwa zaklęcia, moi drodzy. Próbujmy, próbujmy, to jeszcze nie koniec. Cały czas możemy się jeszcze odkuć.
Gotowy na wszystko.
Gotowy?
Tak, za jeden.
Mam zepsuć niespodziankę?
Okej, może być, w porządku. Pięknie, pięknie.
Żądam satysfakcji.
dwanaście. O kurczaki!
To właśnie litość.
Mamy to! Ale czy czasowo się wyrobiliśmy, drodzy państwo? Kurczę, zapomniałem o tym kombosie, że jest podwójne. I zobaczmy, szybko, szybko tutaj przeklikane było.
Nie wstawaj.
Czy jest, słuchajcie, rekordzik? Pytanie za sto punktów. Szybko, szybko, szybciej, szybciej. sto P D, pokonanie Teemo i zobaczmy, przygoda zakończona sukcesem, ale czy udało się pokonać Nasusa? Moi drodzy, udało się, sześć dwadzieścia, rewelacyjny wynik. Dajcie koniecznie znać, jak, jaki wy wykręci-, wykręciliście wynik na tym trybie, na Teemo. E, pół gwiazdki. Jestem ciekaw, e, waszych po prostu tutaj umiejętności. Także moi drodzy, pokażę wam tutaj jeszcze tutaj coś się wyświetli. Może jest jakiś opening, za chwilkę wam ewentualnie pokażę. E, no i słuchajcie, fajnie, fajnie, że coś mamy do od-, otwarcia. Uuu, to jeszcze srebrna, zobaczmy, nie brązowa. I na koniec, słuchajcie, dziesięć fragmentów M F-ki. M F-ka wydaje też mi się ciekawa. Także dziękuję za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że wam przypadł do gustu. I moi drodzy, widzimy się oczywiście, tak jak mówiłem, w kolejnych, bo tutaj aż się prosi, żeby zagrać Nasus kontra Cienisty Portal. Także moi drodzy, do następnego, trzymajcie się, jo.